Hejka widzowie, z tej strony Neksia, a dzisiaj będziemy grać w pewną grę. Nie będzie to Brookhaven. Jest to gra o żabie, która będzie nas gonić ze siekierą i musimy uciekać, żeby nas nie dorwała. Pokażę wam coś. Patrzcie. Tak, można w tej grze pierdzieć. Ogólnie to będziemy właśnie dzisiaj przed taką żabą uciekać. Pokażę wam, jak to wygląda. Jest tutaj też taki sklepik, można się przebierać. Yy, w sensie ogólnie rzeczy do tej żaby. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale dzisiaj jakoś nie mogę się wysłowić. Wybieramy też tutaj w tej grze mapki. No i musimy uciekać przed taką, przed osobą, która zamieni się w tą żabę. Bo inaczej nas zabije, no i nie dostaniemy monetek, a za te monetki właśnie możemy kupować jakieś tam rzeczy. Jak widzicie, mam już trochę tych monet, ale no dużo w to grałam. Mam poziom siódmy, jak widzicie. No i będziemy wybierać mapki. O, ja jest albo Minecraft, albo jest taka. Ja na może, nie wiem, Minecraft. Minecraft fajny, ale w sumie nie no, Minecraft fajny. Ale co jest lepsze? To jest taka y, mapa akurat ta. To są słodycze. Taka słodyczolandia. <laughs> Że są słodycze. Aha, i są jeszcze też tryby gry. Jak piszę tryb gry klasyczny, to oznacza, że po prostu żaba będzie zabijać. Ale jeśli piszę y, tryb gry inny jakiś, taki, no nie pamiętam, jak on się nazywał, bo dawno już go nie miałam, ale na fioletowo napiszę, o, się zrespiliśmy w takim miejscu, to oznacza, że żaba zabije i my się zamieniamy w żabę. Więc na to też warto patrzeć. To jest ta mapa, z góry wam ją pokażę pięknie. Tak, to jest ta cała mapa. No i musimy uciekać przed tą żabą. Ona się zaraz zrespi, jeśli już się nie zrespiła. I musimy przed nią uciekać, żeby ona nas nie dorwała. O, widzicie? To jest ta żaba. To jest ta żaba. I musimy przed nią uciekać. To tak będę sobie chodzić po tej mapie. Trochę pozwiedzamy. Tutaj po czekoladzie tutaj zauważyłam, że jest takie jeziorko z, z mlekiem. O. <laughs> Tutaj jest takie jeziorko właśnie z mlekiem i płatkami i ciastkami. I jak tak ukucniemy, to z innej strony by nas nie było widać. Dlatego ja myślę, że ja to takie ukryję. Będziemy tam patrzeć. Nie widzę nic, tylko widzę. O, <laughs> jak się mówi, dajcie suba. Tylko widzę, też macie u góry taki pasek normalnie ludzi. Znaczy, to nie jest pasek, tylko po prostu yy, ludzie.
I oni właśnie, tam jest pokazane, ile oni mają procent życia. Bo jak ta żaba uderzy, to nam uciekają procenty życia. Ale ludzie inni, którzy nie zostali przez nią uderzeni, mogą, mogą nas uleczyć. Potem zobaczycie, bo zostanę niestety przez tą żabę dzisiaj w odcinku uderzyła nas. Taki mamy spoiler właśnie, że dzisiaj zostanę nią, przez nią złapana. Dobra, ja na razie nie wiem, może przestańmy się kryć, bo takie trochę bez sensu, chociaż teraz w sumie jak ten Frog idzie, to zacznijmy lepiej uciekać, bo nas jeszcze zaraz złapie. Ale tak bez sensu nie będziemy też ciągle, mm, wiecie, siedzieć, bo możemy pozwiedzać. W ogóle wam pokazać mogę. Wsadźmy, skoczmy tutaj. O matko, co ja gadam? O Jezu. Dasiu, to jest, no wiecie, co ja powiedziałam? O matko. Nie chciałam tego powiedzieć. Ej, wow, nie wiedziałam nawet, że tutaj jest takie przejście. Nie! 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 Błagam! Akurat w takim miejscu, gdzie jeszcze nikogo prawie nie ma. Nie! Tutaj pewnie nikogo nie ma. A ona nie uda. O tak, uleczy mnie. Widzicie? No się yy, ulecza. Dziękuję ci, Boże. W takim miejscu byliśmy, że normalnie ja myślałam, że tutaj nikogo nie będzie, bo tutaj rzadko kto przychodzi. Oj nie, ją chyba żaba trzepła. No nie, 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 proszę, pora, muszę pomocy. Bo ja zaraz umrę. Proszę, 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 ja, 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 proszę, proszę, pomocy. Pomocy, proszę. Help me, help me, koleżanko, help me, my friend. Help me. Oh, thank you, help me, please. Oh. <laughs> O, idealnie, nie, rundka się skończyła. <laughs> Runda się skończyła, no idealnie, przeżyliśmy. Bo w ogóle fajna grafika, mi się podoba grafika tej gry, jest bardzo fajna. Fajnie odwzorowana, patrzcie. No jak się przy ognisku. Przy o... Boże! <laughs> Przy ognisku! Ja nie umiem się wysłowić. Można zdjęcia robić? Proszę bardzo. Nie wiem, czy to słychać, ale jak ja to nagrywam, to ogólnie mi leci Magda Gessler w tle jakby na telewizji, a więc napiszcie teraz hashtag Magda Gessler, jeśli dotarliście do tego momentu. Okej, kolejne mapki. Myślę, że weźmiemy sobie tą, ona jest naprawdę fajna. Pokażę wam, jak ona wygląda, ale ona jest naprawdę fajną mapką. Ale no, na następnej rundzie będę wybierać to jakąś taką mroczniejszą mapę, nie żeby była taka <laughs> słodko pierdząca, tylko taka, żeby była bardziej scary trochę.
Bo są naprawdę straszne mapy tutaj, jak opuszczony szpital nawet jest. Albo opuszczony kościół. Raz grałam na opuszczony kościół, bo było mega strasznie, w ogóle nie wiedziałam, gdzie iść. Więc mam nadzieję, że dzisiaj jakaś fajna, straszna mapka się trafi. Okej, tak wygląda ta mapa. To jest taka, to jest taka najklasyczniejsza jakby kryjówka, że skakujemy na to i tam do góry. A więc myślę, że tutaj albo tutaj będziemy, albo pójdziemy tutaj do klocków, bo tutaj się chyba dało schować. Kurde, tak, ale mi wystaje łeb, a więc musimy ukucnąć. Dobra, trochę tutaj nie widać za bardzo yy, żaby i nic w tym stylu, ale tam nieważne. Nie musi wcale być widać. Znaczy widać tam nawet trochę, ale nie widzimy dużo. Ja w ogóle zapomniałam dużo tych map, jakie tu były w tej grze, ale ta jest akurat moim zdaniem najfajniejsza taka mapa. Ja ją bardzo lubię, bo jest fajna, jest kolorowa bardzo. Lubię wszystko, co kolorowe, co no naprawdę. Możecie mi w ogóle polecić jakąś grę, którą bym mogła nagrać, bo nie wiem za bardzo, co bym mogła jeszcze nagrywać. Mam taką jedną grę, którą bym mogła dla was jeszcze nagrać. Ej, Frog tu jest. O nie! Nie! Nie widział mnie? Jakim cudem? <laughs> Stanął obok mnie i mnie nie widział? Nie no, jak to jest możliwe? Stanął obok mnie dosłownie Frog i mnie nie widział? O matko boska! No a wracając do tematu, to właśnie polecacie mi jakieś gry. Może nawet ej, kiedyś wspólny oddyc, odycy się na kanale pojawi. No, piszcie. Nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze to ogląda w tym momencie, ale <laughs> mam nadzieję, że tak. Widzicie tam tego froga? Ja tak będę stawać może, żeby było kurde widać. Dobra, ja myślę, że my może pójdziemy stąd, bo taka trochę nudna tutaj ta miejscowość jest, taka... Nie widzę tutaj froga. No tak, nie wiem. Ciągle siedzi w tych klockach. Może pozwiedzajmy trochę tej mapy. Dobra, ja chyba idę. Tam jest ten frog. To mnie nie powinien teraz zauważyć, jak ja będę szła. Dobra, oni to skaczą, to ja idę. Są dwie drogi, albo tam, ale my pójdziemy, myślę, tutaj jest jakaś sprężyna. Tą sprężyną pójdziemy. Co to jest? Idziemy, idziemy. Tutaj byśmy mogli tak się zatrzymać, ale nie możemy się zatrzymać. No i co to jest? Miśki, a tam, tam jest ten. Widzieliście? Tam jest ten domek z tych Lego. Co tam ten, ta żaba stała na nim.
Co na początku tam chcieliśmy się ukryć, to tam był właśnie ten dom. To tam był ten dom, ale nie, ukryjemy się może, z, o widzicie? Za tymi miśkami. Fajnie, chociaż nie mamy za bardzo miejsca, żeby gdziekolwiek się przetransportować, bo ja bym w ogóle jeszcze tam jest ta żaba, ale zrobimy sobie kiedyś taki odcinek z tego, myślę, że będziemy zwiedzać mapki, nie będziemy się chować, tylko będziemy je całe zwiedzać po prostu. Okej, i wygraliśmy! Super, wygraliśmy. Dobra, subcio. Wygraliśmy to generalnie. Już z jedynki wygraliśmy, widzicie? Ja to jednak w tej gry jestem. <laughs> Dobra. Myślę, że teraz zagłosujemy dzisiaj już na tą taką straszniejszą mapkę. Zobaczymy w ogóle, jakie będą te propozycje. Czekajcie, ja się tutaj pobawię. Bieganie. Nexia w slow motion. Nexia w slow motion. Nexia w slow motion. Nexia slow motion. O, <laughs> co to jest za mapka? O, to by było fajne, ale ta jest lepsza. Ta będzie mgła. No nie głosujcie znowu na te słodycze. One były. Nie chcemy mieć powtórki map. Nie chcemy powtórki mapy. Proszę, chodźcie tutaj, kochani. Dobra, jest cztery na jest pięć na cztery. I jest tryb gry znowu klasyczny. No dobra. Okej, może być. Ale fajna, fajnie ta mapa będzie. To będzie wszystko takie... O, widzicie? Wszystko zamglone, aż tak dziwnie się ten mi chodzi, jak jest wszystko takie szare. W ogóle zapraszam was, um, kupujcie koszulki ze sklepu Nexia. Oczywiście nie w, nie w I R L, tylko mm, na Roblox. To jak widzicie, mam taką piękną koszulkę I love Nexia. Polecam, bardzo tania. Bardzo tania. Nie pamiętam, ile kosztuje, ja kupiłam ją dwa lata temu, szczerze, jak ją wyprodukowałam. Dwa Bobux. Dwa Robux to nie mają, tak, kochani. Oczywiście nie zmuszam, ale było mi, y, byłoby mi bardzo miło. <laughs> Sorry, że się nie umiem wysłowić. Byłoby mi bardzo miło po prostu, jakby ktoś kupił jakby tą koszulkę. Nie tylko tą, mamy na sklepie inne koszulki, mamy Team Pomarańczka i w ogóle. Dobra, my tutaj mamy niezłą kampę, ale wiem, że ten frog gdzieś tam poszedł i ja może przed nim ucieknę. Dobra, chyba nie widział mnie chyba. Sprintem sobie pójdziemy.
Ej, patrzcie. O, ale to będzie oszukane. My jesteśmy pod wodą. Nikt nas tu nie znajdzie. O nie, <laughs> ale my oszukujemy. Widzowie, my tak oszuki- oszukujemy, że oho, ho, ho, ho. Widzicie, widzicie, jaka fajna koszuleczka? Tylko normalnie ona mm, nie jest taka szara. Zresztą widzieliście pewnie na innych mapach. Tylko ta mapa jest taka szara i wiecie. Okej. O nie, ktoś tam umiera. Ktoś tam umarł. Ktoś tam umarł. Ale dobrze, że nie padło na mnie i że ja jeszcze nie umarłam. Ale myślę, może tam pójdziemy. Myślicie, czy zaryzykować własnym życiem? Nie pytajcie, co ja robię. Ryzykujemy. Tam pewnie gdzieś jest frog, ale to nic takiego. Bo pójdziemy sobie tutaj tędy na luzie. Dobra, w ogóle jakaś to... Nie wiem, co to jest. O Jezus! Boże! Jezus, nie! Nie, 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 nie goni mnie! Dlaczego akurat mnie gonisz? Tam była fajna typiara. Nie, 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 proszę, nie, ja nie chcę umrzeć. Ja nie chcę umierać. Jestem tak młoda. Nie, nie chcę umierać jeszcze, nie chcę. O Jezus, tak pomóż. Nie, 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 nie. Zabiło ją. Nie. Zabiło ją? Chyba tak. Nie, ale ja to lubiłam. Tutaj ty, hej, hej, hej. Ratuj mnie. O, jesteście, ratunku. Pomocy. O, dobra, dziękuję wam. Dziękuję wam bardzo. Thank you. Thank you for help me. For save me. Dobra, uciekamy. Ej, dawajcie się tu ukryjemy. Myślę, że mnie nie znajdzie. No przecież jesteśmy tak schowani, że ma mnie tutaj on niby znaleźć. Ja nie widziałam go nigdzie już teraz. On tam gdzieś biega. No, a tutaj to raczej mnie nie znajdzie. Bo jak mam mnie znaleźć? Ale fajnie się ukryliśmy tak na tym, nie? Tak, że jak coś tam będzie biegł, to raczej nie będzie nas widział, bo za ścianą jesteśmy, kurde, ukryci, a ciężko by było tak zauważyć z tej strony, jak my jesteśmy. Aha. No fajnie. Sorry, ale ja miałam awka i ja nie zauważyłam, że Frog tutaj wszedł. Ale pomocy! Ja mam tak mało życia. Help me. O Jezus, dziękuję wam, tu wy znowu jesteście. Zbawiciele moi. Dziękuję wam, Boże, ja bez nich to bym chyba już dawno zginęła. Ojej, już. Zaraz się kończy runda. Zaraz się kończy runda. Trzy, dwa, jeden i runda się skończyła. No, <laughs> dostaliśmy monetki, dostaliśmy. Super, elegancko, fajnie. Okej. Znowu jesteśmy tutaj, przy tym ognisku.
Neksia się pali, a my nadal tacy mali. Neksia się pali. Dobra, czekamy na mapki. Ja sobie chcę zagłosować na mapkę. Tym razem też wybiorę taką lekko straszniejszą, jeśli w ogóle jakaś taka będzie. Za niedługo będziemy kończyć odcinek. I myślę, że w następnej rundzie spróbujemy dać się złapać y, żabie. No, myślę, że w następnej rundzie spróbujemy się dać złapać, żeby jakby zobaczyć, jak to będzie, jak nas zabija. Chociaż ja wiem, po prostu się zrespimy tutaj, co nie? I nic innego nie będzie. Ta mapa jest straszna. Chociaż tamte też są bardzo fajne i straszne, myślę, ale no nie wiem, ta by była jeszcze lepsza, moim zdaniem. Taka opuszczona kopalnia. Tam jakiś jest tajny obiekt. No dobra, tutaj głosujcie. No nie, nie, jest ta ostatnia mapa. No trudno, jest tryb gry znowu klasyczny. Dzisiaj ciągle e, klasyczny był. Okej, uciekamy. Ja na tej mapie chyba jestem mm, trzeci raz, a ja w to dużo gram. Ja nigdy praktycznie nie byłam na tej mapie, dlatego będziemy tak coś się błąkać, bo ja nigdy tutaj nie byłam i jakby nie, za, nie do końca, mm, nie za bardzo wiem, jaka to jest y, lokalizacja, co nie? Tutaj jakiś kibel, nie wiem, coś w tym stylu. Tutaj byśmy mogli się na luzie skryć, yy, tutaj w ogóle, ale dzisiaj nie będzie ten cel tutaj, na tej mapie. I spróbujmy może gdzieś pójść, żeby się złapać progowi. Nie będę już nigdzie chodzić, nawet uciekać. Ja jestem ciekawa, gdzie ta żaba jest w ogóle. Dobra, będziemy tu. Tam jacyś ludzie na żyrandol weszli, ale ja nie wejdę, bo chcę, żeby mnie typowo mega zauważył ta żaba, ale ja nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, widzowie, myślę, że to będzie na dzisiaj wszystko. O Jezus, żaba! Hej! No hej, zabij mnie! To będzie, widzowie, dzisiaj na wszystko. Dziękuję bardzo wam za oglądanie. Papatki!